Robimy cynamonki Kingi Wierzbickiej. Ciasto drożdżowe właśnie mi pięknie rośnie. Mam nadzieję, że wyrobiłam je dobrze. A w tym momencie weźmiemy się za zrobienie masy. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Wyjdzie w praniu. Dodajemy sobie sto gramów masła. Do tego dodajemy osiemdziesiąt gramów cukru trzcinowego. Dwie łyżki cynamonu. Ups. Widzieliście, co ja zrobiłam? Wiecie co, już po prostu dodam całe. Mam nadzieję, że to nie będzie błąd. Łyżkę cukru waniliowego. Powiem Wam, że pachnie obłędnie i naprawdę się już nie mogę doczekać, aż spróbuję tych cynamonek, bo jestem ich ogromną fanką. Niestety teraz zauważyłam, że już nie mam więcej masła na zrobienie, wiecie, tej masy, którą polewamy na cynamonki, więc zrobię ją trochę po swojemu i użyję do tego śmietanki trzydziestki szóstki, serka śmietankowego i cukru pudru. Nie mam też limonki, także troszeczkę to przekształcimy. Dajemy sobie sto pięćdziesiąt gramów serka śmietankowego, sto sześćdziesiąt gramów cukru pudru, sześćdziesiąt gramów śmietanki trzydziestki szóstki, kropelkę aromatu waniliowego. Dokładnie to mieszamy. Wow! Patrzcie, ono jest ogromne. Już wszystko jest gotowe i robimy teraz szybki test na żywo. Wygląda tak. Jak widzicie, jest bardzo mięciusia. Próbujemy sobie. Jest taka lekko wilgotna w środku i ma chrupiący wierzch. Bardzo dobra.
Przepyszne. Jestem bardzo dumny z Madzi.